Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Kuba i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Od Niewolnika do Wspólnika. I jest ze mną Romek.
Siemano.
Jo, jest Romek, jest Mio, są i case'y, są i M F-y i tak dalej. Nie?
No tak. Tak.
Są i sipmy, jest i wapno. <laughs> I są i prace pożniwne.
No i lecimy, ja lecę do domu, na gospodarkę.
Tak, przed chwilą skończyliśmy nagrywać odcinek u Romka, a teraz zaczynamy do mnie.
No na pewno na sto procent się jutro pojawi.
Ale co, twój czy mój?
Mój się pojawi jutro.
Tak, a mój pojutrze. Bo prawdopodobnie.
Wracamy na gospę, jadę kosić.
Chłopie, ja mam teraz tyle do nagrywania. Ja mam do nagrywania z tej serii, z Eurotracka i z Minecrafta i z innych, i z Rocket League'a, chłopie.
E, Eurotruck to tam ci ładnie wyszedł, widziałem odcineczek, że pojechałem.
No. Kto nie widział live'a, to zapraszam. Robiłem, że się ożeniłem. No coś, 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 coś zrobił, no coś zrobił, że się ożenił. Nic.
Podobno, żeś ten pojechał w... Y, podobno masz tysiąc ten.
Czego tysiąc? Czego tysiąc? E.
Y, tych, no wyświetleń.
A jo, no, mam tysiąc wyświetleń pod jednym filmem.
Wiesz, wiesz, wiesz jakiego miałem laga?
Ja też miałem, nie słyszałem nic.
Ja też nie słyszałem.
Ale dobra, ważne, że się udało.
I chodź, i chodź zobacz, co ja zrobiłem z tego laga.
Gdzie jest?
<laughs> Chodź zobacz, taki wypadek.
Gdzie? Ja pierniczę. Ja, ja pierniczę.
Ale go to...
Ja.
Ale go, ale go cofło. Ale go cofło.
Jo. Ale dzida, ty.
Ale go cofło.
Tam chyba na piątce wrzuci, wrzuciłeś ten mur.
Ale go cofło.
<laughs> No chłopie.
O panie. Ja zawału dostałem. Ale go cofło. Dobra, jesteśmy na gospodarce.
Ja mógłbym trzy pola jeszcze. No oprócz tego to... Ty, ale ja mam tam rozszerzyć, gdzie ty masz belki. No jakoś sobie dam radę. Dam sobie radę, no mówię ci, dam sobie radę. A w sumie wiesz, jak możesz zrobić?
Dobra, jesteśmy. No.
Jedź zbierać te belki.
Ja jadę kosić.
Jedź te belki zbierać w, dup w dupie mi, kurczę, nie na razie. Pomogę ci potem w czymś.
Poczekaj, a gdzie ja mam podczepioną tą przyczepę?
Do Zetura chyba.
Bo Maseja. No, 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 dobrze mówisz.
Będę żył. No jak będziesz żył? Że się ożeniłem.
Dobra, wsiadamy do Preximy.
Jedziesz tu zbierać, nie?
No, a jutro będę kosił ma.
No, no bo ja se, no... Znaczy w sumie ty u siebie na odcinku to musisz mieć już siewy.
Siewy? Tak szybko?
Tak. No chłopie. A ja będę miał zimową morkę pod... Oj, pod kukurydzę. Na szóstce. Tam, gdzie miałem rzepak.
Ej, to siewy zrobimy na dwa. Przyjedziesz do mnie.
Na co jak ja będę musiał u siebie siać przecież?
Na odcinku zrobimy dwa i potem ten. I potem to tak było.
Kuźwa, ja u siebie będę musiał siać, typie.
Cholera, trochę za głośno.
Co za... O, chłopie, ale muza.
No, muza za, za fajna.
<laughs> Za fajna, no.
Żeby nie przeklinać.
Pararira.
Dobra, proste pytanie.
Pararara.
Oglądali, jak oglądać się skoki? Napiszcie, kto wygrał. My wiemy.
Niestety.
Niestety to nas nie pocieszyło.
Wygrał nawóz. Nie?
Tak, wygrał nawóz.
No.
Łe, ale go cofa do tora.
<laughs> Zbyt, pręd, zbyt prędko jadziesz. Ty, ja tego wapna za dużo żem przywiózł. Ale chłopie, ja...
Ja ruch, ruch, ruch drogowy.
Ja mam sposoby na wapno. Ja mam sposoby na wapno, nie martw się. Uff. Ja mam sposoby na wapno, Romciu, nie martw się, Romek. Ja mam sposoby na wszystko. Ja się doładuję trochę tym wapnem.
Włączę ruch drogowy, bo trochę tak smutno się jeździ bez kolegów.
Włączyć ruch, dobra.
Smutno się jeździ bez kolegów.
A serio mam wyłączony? No ja. Masz swoich żuli.
No. I później będziesz wyrypał się w nich.
Ta. Już to widać. Zostało mi w sumie jedno pole na odcinku zasiać.
Ja w drzewo wjechałem.
Mam pięć minut odcinka. Dopiero.
A spoko.
To jeszcze trochę. Dobra, jadę się dalej.
A, że, a ja żem w drzewo przywalił.
Łe! Też przywaliłem, nie martw się.
To dzisiaj zrobiłem chyba cztery wypadki, albo pięć.
Gdzie?
Na tej serii.
Ta. Dzisiaj?
No.
Jak dzisiaj? Co jest?
Wyrąbałem się dwa razy chyba w drzewo, raz w przyczepę coś tam.
Czerwony już. <laughs> Ty, ja na, ja na swoim przejeździe mam idealnie belkę.
Gdzie ja mam tą słomę? Na swoim polu była.
czterdzieści cztery pole.
Wiem, ale tam na tym jednym, co żeś wapnował.
Ale mam fajną belę, chłopie, jak ja pcham belę, ja. No to co? A ja pcham belę przed sobą, rozumiesz?
Spoko.
Czekaj, zrobię tak. Cyk.
Tabela nie jest obsługiwana. Co jest? Ej, co jest? Chodź tu na chwilę.
Mm, dobra, czekaj.
Ej.
Bo obawiam się jednej rzeczy na pewno. No wysiądź, rzek, kuźwa.
No dawaj, wbijaj.
Aha. Dobra, wiem. Tu jest bóg, że tych bel się nie da zbierać. Tą przyczepą.
A.
No.
Dobra. Cóż się mówi.
Da się zbierać, ale musiałbyś mieć prasę
To bym musiał.
tej klasa, tą klasa prasę.
Nie, to nie, to ja wolę już yy, się męczyć, ale
Co, ręcznie będziesz zwoził?
no.
Głupiś jest.
Nie ręcznie, tylko będę ładował na przyczepę.
No to ja już tego na pewno nie będę ładował.
Jakoś sobie poradzę spokojnie. Tam rób swoje.
Dobrze.
Pobawię się tam.
<laughs> No dobrze.
Bo ja nie... O kurde, już te stachy jadą. Jeden stachu jedzie.
Bo da się zbierać te, co ja mam. Od tej prasy New Hollanda. Musisz se prasę wymienić.
No.
Hm.
Nie będę wymieniał. Po, po prostu weźmiemy nową samozbierającą i będzie git. Z modów.
Nie da się, nie da. Nie ma.
Jakąś.
Mówię ci, że się nie da. Z Jasiem.
Z modów się będzie dała.
No znowu mam tą gównianą belę przed sobą.
Ej, a to, ej, patrz, to więcej jak ja, jak ten, to nie?
No.
Nie chcę mi zbierać, a jak ja to ułożyłem? Przecież ułożyliśmy to tą.
Styrtę.
Ona znikła.
Ta sterta?
No.
Jak?
Dobra, nie, dobra.
Ty... Frajerze.
Ale znikła tak trochę.
Nic nie znikło.
Troszkę znikła.
A.
Się, jak się wczytywało, to wiesz.
Dziod znikł.
Wtedy. Dobra, nie chcesz wiedzieć, co ja zrobiłem, lepiej nie patrz się teraz, bo to prze, przerazi się.
Kurna. Bolesław.
Lepiej nie pokazuj tego, co ja teraz na odcinku odwalam.
Nie wiesz co, nie mam zamiaru, bo wapno sieje.
No podepnij te kable do tego.
<laughs>
Jadę wyrąbać kosiarkę.
Romek siłujący się z kablami.
Rzuca trochę.
Rzuca, brawo. Na momencie będę ją sobie wapno tutaj zasiany. No ale no kurde.
Weź.
No i tak to jest, nie? Już cholipka, no.
Dobra. Jadymy. W ogóle mam widły, czy nie?
Nie wiem. Czy masz widły?
To się kupi.
Ja bym ci kupił, chyba masz pieniądze.
Mam dużo hajsu.
No.
I nie wiem, czy ładowarkę, taką mini ładowarkę kupić, żeby to ładować, albo wypożyczyć od ptaków.
Zesrałby się tą ładowarką, prędzej niż załadował. Oj, oj, oj. Ojejciu, nie mam wapna. No to muszę się doładować. Na ostatni przyjazd mi wapna brakło, rozumiesz to?
Ja na sklep. Ja na sklep jadę.
Na ostatni przyjazd mi wapna brakło.
No spoko. Yy, tym będę ładował.
Łyżkę! Se wsypać muszę łyżkę.
Łyżkę wapna.
Dobra, ja sobie kupiłem sprzęt, który będę ładował.
Ja se kupiłem sprzęt. W sumie nie wiem, na co tego wapna tyle przywoziłem.
To wiesz, tam zostawisz te.
Nie będę zostawiał.
Będziesz to orał?
Pewno.
Gościu, nie lepiej.
A mam inne wyjście?
To ładuj do przyczep do moich i ten. I wywiozę ten na, na to pole tam. Potem ten, będziesz potrzebował, to ci tam będę podwoził.
Hmm.
Czy tam jest wolny teren, teren na tym, tam gdzie ta obora jest.
Nie, tam jest dobry teren, tam można w sumie dać.
No. Uży, u, użyczę ci trochę terenu. Gdzie ten sklep?
Jak?
Bo ja nie byłem, nie pamiętam, a tam.
Jaki sklep?
Na sklep jadę.
Ja pierniczę, jaki sklep.
Przyczepami to wiesz.
Aha. Ue.
Jadę wywalić przyczepy.
<laughs> Ja te... Przyczepy, brr.
Tutaj na tej mapie gra Hero.
No.
Raz tak. Ostatnio był konkurs u niego.
No.
Żebym wpisał ten. Oznaczył, ozna, oznaczyłem go na tym, wiesz.
No. Ja sobie tam to wapno z tego, z tamtego pola załaduję już. Ile mi wejdzie do rozsiewacza, tyle mi wejdzie. Będę miał pełny następny raz.
Spoko. Jadę już na sklep.
Ale w sumie to wapno to ty byś mógł sobie na swoich polach tutaj rozsiać, wiesz?
No.
To nie przywoź tu wapna, rozdzielimy się jakoś.
No spoko.
Bo ja tam mam jedną pełną przyczepę caluteką.
Ty, bele wpadają! Co ty żeś zrobił?
Ja? Nic.
Bela mi spadła jej pod koła.
Brawo.
To, to żeś musiał zrobić.
Tak żeś jechał.
Dobra. Odczepiamy?
Uch.
Nie wiem. Dobra, to co on weźmie?
Ej, masz rozsiewacz do wapna jakiś? Wielki? Swój?
Nie, ma mało.
To weź sobie kup większy.
Na razie R C W zostaje, na razie, na razie.
No czy ty głupi jesteś?
I tak będę szukał nowych R C W, nie takie duże. To jest małe. To są duże jakieś znajdę.
Ja ci chciałem dać wapna z tego pola. I z tamtego, co mi zostanie.
Dobra.
Więc no kurde.
Dobra, i tak będzie ciężko.
Tak co?
Dobra, teraz trzeba się nauczyć ładować. Dobrze, że ja nie nagrywam z ładowania odcinka.
Ja ładuję prosto i zwyczajnie.
Jestem pod wrażeniem, jak gdzieś ty to ładował, to teraz trzeba się nauczyć. <laughs>
No to trzeba umieć. Kurwa, to trzeba umieć ładować.
Snapy przychodzą.
Uuu! Już sobie napełnię rozsiewacz na następny sezon.
Dobra, próbujemy. Pierwszy, pierwszy ładunek. Bel.
Aha, bo ty tam przyczepy, przyczepy pojechałeś zbierać. Słomę.
Pierwszy ładunek. Pierwsza bela, uważaj, uwaga. Pierwsza bela.
Uuu! Chłopie, ładowarka na trzech kołach. Uuu! Pierdzielony.
No, ludzie są, co wy tak chcecie? Te snapy wysyłać.
Dobra.
Pod wrażeniem, że mi ludzie chcą snapy wysyłać. Dobra. Pięknie. O.
Dobra, mam załadowane. Rozsiewacz pełny do następnego siewu. Na zawsze.
Jest.
Masz?
Tylko krzywo.
Kitrze krzywo. Ważne, że masz.
No, poczekaj, bo te snapy to mnie rozwalają.
Myję rozsiewacz już, bo więcej wapna nie będę siał nigdzie.
No to to.
Żeby nie było, ja Romkowi trochę pomogłem w wapnie. Pararejrara, umyty. Teraz tego też trochę umyję.
Zajebiście. Fajne snapy.
Dobra. Chłopie, jak po szturmie.
Ej, a może byśmy wzięli ten. Super siłę.
W jakim sensie?
No, ten mód na super siłę.
A to chcesz? A gdzie to się pobiera?
Lepiej by było ładować.
Wiesz gdzieś? Wiesz coś o tym?
Modyfikacja.
Można by wziąć. Chłopie, jakie piękne mam miejsce na rozsiewacz. Nikt takiego nie ma. Dobrze, czy jeszcze coś? Ciut do przodu. Okej, teraz.
Dobra.
Teraz będzie ok, będzie ok, będzie ok, idealnie. Ja odpinam. Cyk.
Dobra. Trzeba sobie umieć załadować.
Ja się podpinam pod przyczepy i będę zwoził sobie to wapno. Ale to już poza odcinkiem, wiesz?
No dobra.
Także co, w tym odcinku było na tyle. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie suba, łapeczkę w górę. I do następnego odcinka. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć!
Siema.